Hej, tu Daria. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, jak określić znak współczynnika kierunkowego a i wyrazu wolnego b w funkcji liniowej. Oczywiście, jak określić znak współczynnika kierunkowego a? Zaczniemy od tego. Już na wcześniejszych lekcjach mówiliśmy o tym, że współczynnik kierunkowy a określa monotoniczność, czyli kiedy funkcja jest rosnąca, malejąca i stała. Funkcja jest rosnąca, kiedy a jest większe od zera i funkcja wygląda w ten sposób. Od lewej do prawej strony ona rośnie. Jeżeli mamy do czynienia z funkcją stałą, współczynnik kierunkowy jest równy zero, no i funkcja jest po prostu stałą. Jeżeli mamy funkcję malejącą, mamy współczynnik kierunkowy mniejszy od zera i od lewej do prawej strony funkcja maleje. Jeżeli chodzi o określenie znaku wyrazu wolnego b, musimy pamiętać, że punkt B to jest punkt przecięcia z osią O Y, czyli to jest zero b. I popatrzmy, jeżeli mamy funkcję, taką funkcję rosnącą, przecięcie z osią O Y jest nad osią O X, to b jest większe od zera. Jeżeli zaś mamy, możemy mieć też funkcję rosnącą, ale przecięcie z osią O Y jest poniżej osi O X, mamy b mniejsze od zera. Spróbujmy poćwiczyć na poniższych przykładach. Napiszmy sobie zadanie pierwsze. Określ znak A B. Mamy pierwszy wykres. Może on wyglądać w ten sposób. Widzimy, że od lewej do prawej strony funkcja rośnie, więc mamy do czynienia z funkcją rosnącą i współczynnik kierunkowy jest większy od zera. Punkt przecięcia z osią O Y jest powyżej osi O X, więc współczynnik B jest większy od zera. Wyraz wolny B jest większy od zera. Jeżeli mielibyśmy taką funkcję, widzimy, że od lewej do prawej strony funkcja maleje, czyli współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera, a punkt przecięcia z osią O Y jest poniżej osi O X, to znaczy, że B jest mniejsze od zera. Przejdźmy sobie do trzeciego przykładu.
I mamy taką funkcję. Widzimy, że od lewej do prawej strony znowu funkcja rośnie, a punkt przecięcia z osią O Y jest poniżej osi O X, więc b jest mniejsze od zera. Ostatni przykład. Mamy funkcję taką. Widzimy, że od lewej do prawej strony funkcja maleje, czyli jest a mniejsze od zera, a punkt przecięcia z osią O Y jest powyżej osi O X, czyli mamy b większe od zera. Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe. Widzimy się w kolejnych lekcjach. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco. Do zobaczenia. Pa, pa!